Cały pomysł uważam na włączenie wszystkich zawodów generalnie medycznych, tutaj nie, nie mówię tylko o farmaceutach czy fizjoterapeutach i ratownikach, wszystkich właściwie w proces szczepień. To, to uważam, to jest bardzo, bardzo dobry krok. Ja osobiście w tym miejscu, gdzie wykonuję szczepienia, jestem no, w centrum, że tak powiem, wydarzeń, ale też sam zespół jest fantastyczny, więc wszyscy doskonale współpracujemy i wydaje mi się, że to jest esencją tego całego projektu. Myślę, że kolejnym krokiem będzie to grypa, zdecydowanie. Jak widzimy, no jest duże zainteresowanie, patrząc też na statystyki w kontekście edukacji, jeśli chodzi o szczepienia COVID dziewiętnaście, już osiem tysięcy farmaceutów ukończyło szkolenie zarówno praktyczne, jak i teoretyczne. Nie wszyscy oczywiście znaleźli zatrudnienie, ale tak jak powiedziałem, część z nich też do końca no, nie jest przekonana, prawda, do tego, aby, aby tego typu szczepienia wykonywać. Natomiast ci oczywiście, którzy, którzy są jak gdyby bardzo zainteresowani rozwijaniem swoich kompetencji i zdeterminowani, żeby taką pracę znaleźć, myślę, że nie jest to kłopot. Nie, oczywiście w tej chwili wszystko jest w kwestiach legislacyjnych. Cały czas pracujemy tutaj, zarówno ja jako przedstawiciel związków zawodowych pracowników farmacji, ale również samorząd i pozostałe organizacje nad tym, aby ten pomysł wdrożyć. Jak wiecie Państwo, zgodnie z dokumentem wydanym w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dotyczącej mapy drogowej dla rozwoju farmacji na kolejne lata. Tam rzeczywiście ten pilotaż jest zawarty, jest to około pięć tysięcy aptek, które mają wziąć udział w tym projekcie. Nie wiemy, jakie są losy obecnie w tej chwili tego pilotażu, z uwagi na to, że ministerstwo skupiło głównie swoją jak gdyby uwagę na przeglądzie lekowym, który będzie pierwszą w, w Polsce usługą farmaceutyczną o uznanym zasięgu, że tak powiem, narodowym, ale też o uznanym standardzie międzynarodowym, który w Polsce będzie wdrażany. Jeśli chodzi o skorzystanie z lepszej dostępności do szczepień, to przede wszystkim tu Polacy, czyli, czyli pacjenci, bo tak naprawdę sama idea chodzi o to, abyśmy jak szybciej wyszli, jak najszybciej wyszli z tej pandemii, prawda, abyśmy mogli wreszcie cieszyć się swobodą, e, swobodnym poruszaniem, ale też, prawda, e, sprawianiem sobie przyjemności, choćby wyjazdem na, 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 na wakacje. Więc uważam zdecydowanie, że zaangażowanie wszystkich e, tutaj grup zawodowych, szczególnie zawodów medycznych, e, no jest, jest wyjątkowe. Ja powiem szczerze, trafimy w bardzo fajne miejsce, tu gdzie nagrywamy ten wywiad, tu jest naprawdę bardzo partnersko i powiem szczerze, życzę wszystkim kolegom po fachu, aby takie miejsca, takich miejsc było więcej.